Wspaniałe życie czeka mnie z tą dziewczyną, piękną, jedyną, zajebistą Krystyną. Kiedy ja jestem z nią, z nią zawsze jest wspaniale. Paliłem papierosy, a teraz już nie palę. Ona zmieniła życie me, Krysia, ja kocham cię. Wspaniałe życie czeka mnie z tą dziewczyną, piękną, jedyną, zajebistą Krystyną. Ona w mym sercu jest i w nim pozostanie. Kocham cię, ty wiesz, kochanie. Wspaniałe życie czeka mnie z tą dziewczyną, piękną, jedyną, zajebistą Krystyną. Ona w mym sercu jest i w nim pozostanie. Kocham cię, ty wiesz, kochanie. Ta Krysia piękna jest i taka zajebista, że kocham tylko ją, to sprawa oczywista. Ona zmieniła życie me, Krysia, ja kocham cię. Wspaniałe życie czeka mnie z tą dziewczyną, piękną, jedyną, zajebistą Krystyną. Ona w mym sercu jest i w nim pozostanie. Kocham cię, ty wiesz, kochanie. Wspaniałe życie czeka mnie z tą dziewczyną, piękną, jedyną, zajebistą Krystyną. Ona w mym sercu jest i w nim pozostanie. Kocham cię, ty wiesz, kochanie.